Czujecie dramatyzm, mam nadzieję. Witajcie, witajcie, przed nami dzisiaj prawdziwy cukiereczek S D Shin Kamen Rider Rumble. Jest to gra, która podąża fabułą filmu o tym samym tytule, czyli Shin Kamen Rider. Jest to film, który niestety nie ukazał się w Polsce, nie możemy go obejrzeć na naszym V O D, ale jeżeli korzystacie z V P N-u, no to na pewno go obejrzycie na Amazon Prime. Jest on ogólnie dostępny wtedy, jeżeli macie taki abonament. Poza tym jest to wielka klasyka kina Tokusatsu. Jeżeli nie wiecie, czym jest Tokusatsu, to są to właśnie filmy, które opowiadają albo o grupie bohaterów, którzy mają przeróżne kostiumy i zmieniają się w potężnych wojowników, albo jeżeli chodzi o filmy, które mają w sobie wielkie potwory, wielkie roboty, takie jak Godzilla, Mecha Godzilla, takie jak Ultraman, takie jak Power Rangers, Super Sentai, czy właśnie Kamen Rider i dziesiątki innych, które przebojem się wdarły do popkultury. E, zwłaszcza jeżeli chodzi o Japonię, no to to były lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, ale nawet w latach dziewięćdziesiątych przybyły do Polski. Teraz już to nie jest popularny nurt u nas, ale wiedzcie, że w Japonii wciąż się kręci bardzo dużo tego typu kina i seriali, wciąż jest to przezabawne. Polecam każdemu wejść w ten świat, popatrzeć na niego, sprawdzić go. A Shin Kamen Rider Rumble jest niezłym przypomnieniem o tym, że to są super rzeczy. Widać to zresztą w tym intro, które jest pełne wspaniałej prezentacji głównego bohatera, pół pasikonika, pół człowieka, a tu mamy pająka, z którym będziemy walczyć. Nasz bohater walczy w tej grze z dziesiątkami wrogów naraz na ekranie, a jego główną misją jest to, żeby powstrzymać organizację, która nazywa się Shocker. Przepiękne są te ciosy, przepiękne są uniki, można nawet zwolnić czas, kiedy się zrobi unik w dobrym momencie. Jak widzicie, tutaj dominuje styl zdeformowany, te postaci są bardzo urocze. Raczej nie jest to gra, dla... która ogranicza się tylko do starszych graczy. Ta brutalność jest tutaj mocno kreskówkowa. Ale gdybyście o tym nie wiedzieli, to film jest zupełnie inny. Film jest ociekający krwią, więc gdybyście chcieli obejrzeć Shin Kamen Rider z dzieckiem, to akurat nie ten film. Inne Kamen Ridery oczywiście można, bo to są raczej dla dzieci filmy, czy też seriale, ale Shin Kamen Rider to <laughs> uważałbym. Shin Kamen Rider reżyserował Hideaki Anno, czyli człowiek, który stworzył Neon Genesis Evangelion, co chyba mówi wszystko, kiedy łączy się to z brutalnością. Naprawdę, krwi tam nie brakuje. Chociaż są też piękne sceny, takie rodem z anime, czuć w nich też Evangeliona. A ja tu tymczasem robię gigantyczne kombosy. trzysta sześćdziesiąt, zaraz będzie czterysta kombosów. Czuć tutaj Dynasty Warriors, czterysta przekroczone. Ranga A w prawym górnym rogu. Są też rzuty. Proszę, jak rzucam, jak kopię. Nasz Kamen Rider Pasikonik jest genialny.
I power up na koniec. Słuszna praktyka, bardzo lubię, kiedy są power upy w grach. Czemu walczymy z organizacją Shocker? Ponieważ jej działania mogą doprowadzić do tego, że ludzkość wyginie. Ich główną siłą są tacy bohaterowie, czy też tak wzmocnieni ludzie jak my, tylko że służący złym celom. A dlaczego my nie służymy złym celom? Ponieważ zostaliśmy uratowani zanim po tym, jak przeszliśmy operację zmiany w pół pasikonika, wyprano nam mózg. Teraz jesteśmy świadomi, jesteśmy jedyną nadzieją, żeby odeprzeć atak innych, polepszonych ludzi, którzy mają rozszerzone moce i służą Shockerowi. Żeby to wszystko lepiej pokazać, założę maskę. Patrzcie na to. Tak się tworzy superbohaterów. Tak naprawdę bardzo niedużo to zmienia, ale to, że pod przyciskiem mam takie coś jak zakładanie maski, to jest coś pięknego. No i walczymy z nimi. Niech nie myślą, że coś wygrają, kiedy ja tutaj liczę na zbawienie ludzkości. Cała gra to jest właśnie takie chodzenie po bardzo, bardzo plastycznych lokacjach, nawalanie ile się da ogromnych kombosów i czerpanie zabawy z tego, jak dobrze każdy cios czuć. Bo mimo iż jest ich tutaj taki zalew, to naprawdę każde uderzenie daje mega dużo satysfakcji. I rzut. I ładujemy. I rzut. I specjalny atak. Cudowne są te pojedynki, naprawdę cudowne. To bardzo krótka gra na około trzy godziny, ale i tak polecam każdemu się nią zainteresować. Żeby ją zakupić, trzeba jednak albo skorzystać z V P N-u na Steamie, bo nawet ona nie jest wyszukiwana na europejskim Steamie, albo też zamówić z Play-Asia wersję na Switcha, co ja akurat uczyniłem. Podlinkuję wam tę wersję w komentarzu albo w opisie filmu. Tak jak bardzo podoba mi się zmiana środowisk, to jak się walczy, to jak czuć ciosy i pojedynki, jakie tutaj mamy przed sobą, to jak rozwija się postać też jest super. Tak jeżeli mógłbym tylko o jednej rzeczy, która jest małym zawodem powiedzieć, to to, że mimo iż jest to gra o Kamen Riderze, czyli tutaj już nawet sama nazwa bohatera mówi, że on czymś jeździ, to nie jeździmy w niej na motorze niestety. Jest to tylko pokazane jako przerywnik, jako element tworzenia e, wizerunku tej postaci, ale jeżeli chodzi o gameplay, to motywów z tym, żeby jeździć motorem, nie będziemy tu mieć.
Na ekranie tyle się dzieje, że nie ma czasu na narzekania czy zastanawianie się, trzeba po prostu walczyć o lepsze jutro. Wszyscy fani chodzonych bijatyk powinni mieć ten tytuł na oku, bo on doskonale pokazuje, jak chodzone bijatyki potrafią być proste i przyjemne, kiedy tylko dobrze się je zrobi, a myślę, że teraz na rynku jest bardzo dużo prostych i przyjemnych bijatyk chodzonych, które jednak nie potrafią aż tylu uczuć wygenerować i wyglądać tak fajnie i dawać takich fajnych odczuć. Czas na pojedynek z generałem Szokerów, który jest pół pająkiem, pół człowiekiem. Czy dam mu radę? Nie wiem, bo nie mam zbyt mocnej postaci, ale będziemy walczyć. Ależ piękna sceneria, ta tama w oddali. Ten pojedynek, w którym tak bardzo jestem na włosku i walczę z półpająkiem. Naprawdę, wielkie emocje, wielka rzecz. Czy dam mu radę? Czy dam się złapać w sieć? Czujecie dramatyzm, mam nadzieję. Od tego, jak mi pójdzie, zależą losy całego świata. O nie! Zmieniłeś się, pająku. Staram się dramaturgią oddać to, co widać w filmach typu Tokusatsu. Ale w sumie nie wiem nawet, czy dobrze wymawiam ten gatunek. Wybaczcie, jestem bardzo skupiony. Uniki muszą być szybkie, jak u pasikonika. Ależ go dorwałem! To będzie ten moment. Nic mi nie zrobisz, pająku. Szoker będzie pokonany. Albo ja. Szansa na finałowe uderzenie, na kończący cios. Czas to zrobić. Jak się robi kończący cios? Zrobię to. Mamy kończący cios. Oby trafił w pająka. Ale się szykuje. Takiego kopniaka nikt by nie przeżył. Oberwał. Nie przeżył. Dobrze. Padnij, pająku. Nic z niego nie zostało. To jest ta brutalność i bezwzględność. Kiedy chodzi o Kamen Ridera i dobro ludzkości, trzeba walczyć do końca. I teraz zbieramy lód, zbieramy przypinki. Mogę też <laughs> mieć czosnek.
Tutaj się kumulują, na dole widzicie wszystkie posiłki, które mamy i każdy z nich daje jakieś właściwości pasywne, co jest bardzo fajne. O, a tutaj niezła naprawdę przypinka. Gwarantuje niewidzialność przez pięć sekund po tym, jak oberwiemy. I możemy to w safe house założyć. Będziemy zakładać. Piękna rzecz. Plansza skończona na S S. Lecimy dalej, bo jest jeszcze czas. I cyklon przyleciał, czyli nasz wspaniały motor. A tu preview kolejnej walki, czyli też taka metoda jak z odcinków seriali o superbohaterach, czyli mała wstawka pokazująca, co nas czeka za chwilę. A tutaj wracamy pełni napięcia, pełni honoru, pełni patosu do swojej kryjówki. Myślę, że każdy, kto widzi takiego człowieka na motocyklu, wie, że coś się dzieje. I mamy już kolejną planszę, kolejnych przeciwników. Postaram się ją szybko wyczyścić. Tutaj widać plamy, jeżeli chodzi o trucizny. Czyli najgorsza rzecz w grach wideo to kiedy trafiasz na trujące bagna. Tutaj te trucizny mamy na ulicy. Ale też spójrzcie, jaka piękna to jest ulica. Ta gra by mogła naprawdę mieć licencję Kunio-kun i też by wyglądała super, też by to pasowało. W ogóle fajnie, gdyby tak się stało. A o nowy typ przeciwnika z mieczem, potężniejszy. Przy unikach trzeba uważać. A ja maski nie założyłem. Dalej lecimy. Niech sobie nie myślą. Teraz dopiero pożałują. Szoker! Nie daruję ci tego. Da się tam, nie da się tam zajrzeć. Tylko idziemy w prawo. Ja to szanuję. Jak umiesz zrobić dobrą grę tylko o tym, że się idzie w prawo, to znaczy, że umiesz robić w ogóle dobre gry. Że w życiu sobie poradzisz. Tylko też trzeba mieć nie lada serce, żeby umieć to docenić. Wiem, że wy je macie. Okej, mamy koniec planszy i spróbuję wrócić do safe house. Tutaj czeka na nas Ruriko, której ojciec zginął z rąk organizacji Shocker, ale to też jej ojciec stworzył Kamen Ridera, którym teraz jesteśmy. I spójrzmy na ten safe house, bo to jest też jedna z fajniejszych miejscówek w tej grze. Mamy tutaj dostęp do naszego motocykla, możemy się wzmocnić, możemy też założyć te przypinki, które znajdujemy w trakcie walki. Jedną można mieć naraz założoną. No i założyłem, ok. Zobaczymy, jaki będzie miała skutek. Możemy się wzmocnić. Albo siebie, albo swój motor. Jak wzmacniamy motor, to mamy wtedy różne pasywne bonusy, które zawsze są super w grach. Ale ja chcę przede wszystkim wzmocnić naszego bohatera. Co on tu może mieć? Maksymalne zdrowie. Oczywiście, od tego zawsze trzeba zaczynać. No to skoro jesteśmy w kryjówce, jesteśmy wzmocnieni, porozmawialiśmy z Ruriko, wzięliśmy przypinkę, wracamy na misję. Trzeba podejść do cyklona.
Wybrać postać, bo potem ich jest więcej. I tutaj mamy wybór odcinków. Odblokowane są oczywiście najbliższy i ten, który przed chwilą pokonaliśmy. Lecimy! I proszę, jak widzicie, po powrocie do safe house'u zniknęło jednak całe jedzenie, które do tej pory zebrałem w poprzedniej planszy. Czyli idąc, żeby się wzmocnić, musimy zaryzykować to, że stracimy dużą część tego, co udało nam się zyskać w poprzednim przejściu. Też dobry motyw, takie balansowanie ryzykiem, decyzja o tym, w jaki sposób chce się grać, czy chce się mieć jak najmocniejszą postać, czy też zebrać jak najwięcej dopałek i na nich tutaj polegać. Fajna rzecz. Uważam, że dzięki takim detalom, takim małym, drobnym rozwiązaniom możemy rozróżnić dobrą grę od bardzo dobrej, albo ciekawą od takiej, która jest banalnie prosta i prostacka. Kamen Rider oczywiście nie jest czymś mega skomplikowanym, ani nawet trochę skomplikowanym, ale nie jest też ani trochę prostacki. Zakładamy maskę znowu, halo, lecimy, lecimy. Co teraz powiecie, szokerzy? Myślę, że większość osób uważa, że filmy o takich japońskich superbohaterach, którzy w dziwnych gumowych strojach walczą z wielkimi robotami koło makiet róż- <laughs> w różnych studiach filmowych, że ludzie uważają to za kiczowate, bezsensowne albo co najmniej takie dla dzieci. Ale to nie jest tak, że te historie przez tyle lat jadą tylko na jednym patencie, że nie potrafią zainteresować sobą bardziej wymagających odbiorców i że nie mają jakiegoś lepszego przekazu też w sobie. Bo są to proste rzeczy, raczej z prostym rysem, jeżeli chodzi o psychologię bohaterów, ale często też zaskakują niezwykłymi widokami, postaciami i rozwiązaniami, których nie ma w żadnym innym gatunku. Poza tym, jeżeli chodzi o mnie i Tokusatsu, to dla mnie samo to, że coś jest dziwne i nietypowe, jest wielkim plusem. To, że się to wyróżnia, że, że nie jest to łatwe do zaszufladkowania, to jest już plus sam w sobie. I szukanie głębi w takich <laughs> mocno palpowych rzeczach zawsze mnie ciekawiło, zawsze mi się podobało, więc doceniajcie filmy, marki, seriale czy też gry, które nie zawsze wyglądają na takie super głębokie, czy też pozornie opierają się na bardzo banalnych zasadach, bo często po wejściu w nie głębiej okazuje się, że dają najwięcej przyjemności. Słuchajcie, żeby nie było, ja tutaj też nie przeżywam jakiejś nirwany w związku z tym, że nagle mój mały ludzik, który bije wszystkich, ma maskę i ja to przeżywam. Tu bardziej chodzi o to, że naprawdę każde uderzenie ciosu jest tutaj w punkt yy, komunikowane graczowi, a poza tym, jeżeli chodzi o samą radość z gry, to tutaj wszystko jest na miejscu. Spójrzcie na te lokacje, po jakich się przemierzamy, na te małe przeszkody, które są dodawane wraz z kolejnymi planszami, jak te wybuchające tutaj zbiorniki, spadające jakieś elementy, czy też kałuże, które zatruwają, nowi przeciwnicy, zebranie jedzenia, zebranie pieniędzy, waluty, doświadczenia, jakieś rzeczy, które ulepszają naszą postać w przerwach między kolejnymi pojedynkami. Przecież tutaj naprawdę jest dużo warstw i jest czym się cieszyć. Wszystko wygląda bardzo fajnie, jak taki poranek w centrum miasta, kiedy znikąd pojawiają się łotry oraz superbohater. Jaram się tym widokiem i bardzo się cieszę, że udało mi się w ogóle dowiedzieć o tym, że ta gra wychodzi, bo nie jest to takie łatwe. Nie jest ona marketowana w Europie czy też w Stanach. Pewnie ze względu na to, że są problemy licencyjne, a jest ona tak bardzo powiązana z samym filmem Shin Kamen Rider. Oczywiście samego filmu czy też licencji nie trzeba wcale znać, żeby tutaj dobrze się bawić. Tutaj chodzi głównie o gameplay oraz o podziwianie miejscówek i zabawę z tego, jak bardzo możemy wzmocnić naszą postać. Myślę też, że jest to dobry moment, żeby skończyć ten film. Zobaczyliście już naprawdę sporo, wiecie jak się w to gra, wiecie jak to wygląda. Dzięki temu, co zamieszczę w opisie filmu, będziecie wiedzieć też, gdzie to znaleźć. S D Shin Kamen Rider Rumble to naprawdę dobra rzecz. Dzięki, cześć, na razie.